W Kaniowie, jak widzicie, mróz. A ja z Mańkiem przygotowaliśmy, co to Maniek przygotowane jest wszystko, nie? Mamy kable, pety białe, pety niebieskie, szkło kolor, szkło białe, to muszę sobie ładnie poukładać, żeby wszystko było do wyjęcia, super. Makulatura, karton, no i jedziemy, że tak powiem, wypalać DPF-a, bo znowu się dopomina. Ja jeszcze zapakowany po brzegi. O, ale mówię, zjadę do lasu, zobaczymy, bo jak Krzychu z Landu napisał, jakbyś się po barzołach powłóczył, to byś znalazł te 2 kilo, co ci brakowało do 200. Problem w tym, że ja nie wiedziałem, że mam aż tyle. Ale teraz na zasadzie krajoznawczej wycieczki przyjechałem zobaczyć, co tutaj można znaleźć i możliwe, że coś się dopakuje. To znaczy, ja wiem, że na pewno coś się <laughs> dopakuje. Pytanie tylko co i ile. Prawda? O, tu już jest pierwsze szkło. A jako że jadę oddać szkło, no to to będzie tym szczęśliwcem ta butelka, że oddam. O kurczę, zobaczcie to. Ale mega. Jedynka. O mordę, jak ktoś ma wiedzę jakąś na temat, co to jest, to ja z chęcią posłucham. Posłucham, czy tam poczytam. Tu jest jakaś przykopa. Płynie sobie. Co tu mamy? Na magnes to chyba nie jest dobre miejsce. No raczej nie. W miarę czysto, powiem wam. Przynajmniej tyle, co wszedłem. O, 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 o. Szkło. No, szkło. Pytanie, czemu tu jest żarówka? Co ona tu robi? Tam szkło. I tu coś. To nie szkło. Jakiś sztyropian. Tfu, klej do sztyropianu, czy coś takiego. No dobra. Ja się rozejrzę. Zobaczymy, ile się tego nazbiera. O, patrzcie, musztardówka, tyle, że przytopiona w ognisku. Ciekawostka. Idę jakiś wór znaleźć, luźny. <laughs> Mam nadzieję, że się znajdzie. Problem jest natury technicznej, czyli jedna, jedyna torba, jaką posiadam, jest tam. Na samym dnie. <laughs> No niestety, ale tam leżała reklamówka, także idę ją zabrać i do niej napakuję ile się da. A tymczasem przy samym aucie jakiś rozpuch z dawnych lat. Ja już z daleka widzę, że jej się dupka świeci. O, jest tutaj flamingóweczka. Tego dzisiaj nie wiozę oddać, ale zabieram oczywiście, nie będzie tak samotnie leżała.
O, chyba widzę następną. No, takie miejsca sprzyjają rozmnażaniu się flamingówek. Patrzcie tu. A, tu jest jedna. O. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. I tu jest bezbarwny pet, którego też dorzucę do wora. Wpadnie do puli. Moment, moment. Nie tak szybko, Artur. Nie tak szybko. Wiecie dlaczego nie tak szybko? Bo coś zauważyłem jeszcze w oddali. To jest napruta. Tu jest jeszcze jedna. To jest pusta. Ale tu coś zauważyłem. Coś mi mignęło. Pytanie, gdzie to było? A może nie? A może tak? Tutaj. O, jest białe szkiełko. No to wpada do wora. Czy coś jeszcze? O, baza rośnie. Ale to nie wszystko. Nie. Patrzcie, co tu jest. O kurde, że to nierozwalone jest. Nieroztegowane. Kurde, chyba zrzutowisko znalazłem, wiecie? O, w mordę. No wychodź. To jest jeszcze chyba musujące, to jest szampan. Kurde, ale jaja, zaraz będzie szczał. Ale szampan to jest, musuje jeszcze. Kurde. Zobaczcie to. Ale gigant. A to jest coś starego, coś zagranicznego. Ale gigantyczna. Dobra. O co chodzi? Patrzcie, o co chodzi. Obym się mylił, ale pewnie się nie mylę. Tutaj jakieś części mebli. Musztarduwa. Dezodorant. Jakaś woda brzozowa. O kurczę, nawet aluminium się zdarzyło. Patrzcie, jaki kąsek. Tu jest jakiś słoiczek. Uuu, ale kąsek. Szkoda, że zamrożony. Co my tu mamy? Patrzcie tylko. To jest szkło.
To jest szkło. O, jakiś winczao z Mołdawii. Ja zrzutowisko znalazłem, słuchajcie. Kibel. Tu jest, patrzcie, najprawdziwsza musztardóweczka z oryginalnym deklem. No piękna sprawa. Syropek. Tu jest mała flaszeczka. Ach. Ale to jest z PRL-u, takiego głębokiego. Ciekawa. Dobrze. Czyżby tutaj jest teren do kopania? No tak mi się zdaje. Patrzcie. <laughs> Ale żem wlazł. Ja nie mogę. Piwerko. Ale żem wlazł. O! Ciach, tu jest teren do kopania. Na razie wszystko jest zamrożone, więc tylko zrobimy rekonesans. To jest Mołdawia. Piękna stara powinczao. Dobra. Rozpuszczalnik, bączek. No. Słoiczki bezgwintowe, musztardówki, aluminium. No i niestety, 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 że to znalazłem, bo to jest naprawdę niedaleko od skupu, gdzie to wszystko skupują. Tyle, że dzisiaj to ja już nie będę się tym zajmował, bo nie mam złomik, nie mam tego, no nie mam worków. Pójdę tylko tam na drugą stronę pozbierać te flaszki, które tam są i... A tutaj przy następnej okazji zostawimy sobie ze dwa worki puste i co? I będziemy grzebać, nie? Grzebać, wykopywać i sprawdzać, co tu jest. A jest tego sporo, bo tutaj to wszystko, tak mi się zdaje, że jest pokryte śmieciuchami. Chociaż pod nogami za bardzo nie rzęzi nic. Tu jest pecik. Pecika zabierzemy, bo akurat w worku na pety są luzy. Nie dacie wiary, co znalazłem. Normalnie nie dacie wiary. <laughs> Taki wór znalazłem. Ciekawe, czy jest sprawny. Ja, sprawny jest. Także wszystko do niego wpada. Po drodze sobie bazę założyłem i już do niej zmierzam. Jest i moja baza. Szklano-plastikowa. No, leśna. Szklano-plastikowa. Tak, tylko wiecie, ja to chyba wezmę ze sobą do domu, bo Nie bardzo widzę, jak miałbym to segregować tu na miejscu. Aczkolwiek zobaczymy, bo wozić też niedobrze. No, zobaczymy, jak jest. Tam mi coś błyszczy. Co my tu mamy? O, jakiś szampon był. Ty się opróżnij. O, patrzcie. Wcześniej nie widziałem. Dobra, to tu. I jeszcze półlitróweczka, ale już nie polmosik. A jeszcze tu coś widzę. A, jeszcze słoiczek zamszały. No, a to baza moja nie jest. Ktoś tu dawno temu zrobił bazę taką. O. Także wybieramy spirytusy. Nawet złom się znalazł. Ale ja dzisiaj złomu nie zawożę. Ale jest napruty ziemią. Ha, czy Arturowi uda się go opróżnić z mokrej ziemi? Może się uda. Dla chcącego nic trudnego, prawda? Powiem wam, że ten wór waży już dobre 10 kilo. 10 kilo surowca, który wyjedzie z lasu dodatkowo, bo ja tu jestem, można powiedzieć, z przypadku. Tylko jeszcze muszę sobie to wszystko posegregować, ale to już na miejscu będę segregował. I trzy ostatnie rzeczy. I jeszcze idę na drugą stronę po tamte butelki z nadpotoka. Dopełniam sobie tą reklamóweczkę nad potoczkiem i zobaczcie, co tu jest. Sklep z wyposażeniem AGD. Dosłownie trzy garnki w jednym miejscu, ale są niestety tak naprute błotem, że dzisiaj ich nie biorę. Niech się to przede wszystkim wysuszy, ale idę jeszcze, wiecie gdzie, jak się nie utopi oczywiście. A ta nie wiem, czy mi się opróżni z wody. O, opróżni się. Znalazł się też żuberek, bo żubry są wszędzie. Dam to tylko, wiecie, tu wyżej, żeby ewentualny przybór wód mi tego nie porwał. Tym przyczaśniemy. A, tą biorę, bo się fajnie wypróżniła.
Idę jeszcze chwilkę, dopcham tą siatę i będę znikał. Ja jechał w sensie na skup. No i pod drzewkiem kilkanaście albo kilkadziesiąt lat leżą sobie jakieś piwerko i zwrotna butelka po orężadach ubita. Dobra, huta na was czeka. Panie i panowie, to jeszcze trochę ostukamy. No to ostukał. O, ale opróżnione będzie. Nie wyjdę z tego lasu, powiem wam. Przynajmniej nie tak prędko, jakbym chciał. Bo zobaczcie. No, coraz to więcej surowca. A, już mi się nie mieści, bo idę też nie kręcę, a zbieram. Zbieram i zbieram i już zbierać nie mogę. O, zupa ze ślimaków. Głowę odwróciłem i następna. No i tak to się odbywa. Tyle uzbierałem w lesie i wiecie, w czym jest problem? Że ja tego chyba nie zmieszczę. Nie wiem, kurde, muszę to jakoś pokombinować. Opa. I już jest 88 kilo. Dobra, z całego wora zostało tyle. 117 kilo białej stuczki. Koloru, jak widać, jest mniej w przyrodzie.
Mniej?
No, niż bezbarwnego. Ech. 29 makulatury. Myślałem, że będzie z 15 góra. No widzisz. No i jedziemy. Gazeta tu, karton tu. Uwielbiam ten dźwięk. I ostatni.
Dziwne takie jakieś cyfry. Nie wiem, o co chodzi, ale tu patrzcie, jak lśni. O, tu, tu, tu. Widzisz? Wyjdzie. O, jaki piękny. Odkupimy. Kurde, zobaczcie tego. Emaliowana. Uwaga, zły pies. Trochę wygła, ale spróbuję ją pozyskać. Zobaczymy, czy mi się uda. No i uratowana, kurde. Ale świetna. Pięknie. Poszło tylko dlatego, że na mosiężnych śrubach była. Super. A w ogóle czy mi się zdaje, czy to jest Huckleberry Finn, kurde. Pamiętacie takiego bohatera bajek? Piękna tabliczka. Wygła. O, tu trochę zagła, <laughs> ale to nic. Słuchajcie, jakaś elektronika, taki klucz wpada, dziwoląg. O, chyba jeszcze kowalska robota. I ten izolatorek, o, z uchwytem. Piękny. I szukamy dalej. Tu jakie stare nożyce w ogóle. Ale mają czubek ułamany. Ale tu leży dusza od żelazka. O, i to sobie chyba odkupię. Bo takich rzeczy już nikt nie robi. A co to jest? Jakaś taka łyżka. Nie wiem do czego. Powiedzcie mi, co to jest takie dziwne. Tu jak but. A tu, o, ciężkie. Ciekawe. Ja już wróciłem. Wpadły buteleczki zwrotne, słuchajcie. To wszystko tutaj kosztowało mnie 19 zł. Odkupiłem sobie Izabellę. Taką o. Nie wiem jeszcze, jakie to są lata, jeszcze nie sprawdzałem. Zakłady radiowe Eltra. Coś tam, nie wiem, czy tu jest data, ale ja sobie wpiszę, w jakich latach to było robione. Dwa tranzystory, dwóch tranzystorów, coś tam. Dobra, to sobie odkupiłem. Dwa takie świeczniczki, a nie wiem, taki miałem pomysł, fanaberię. To jest po prostu mega. Huckleberry Finn. On w ogóle tu pistolet trzyma, rewolwer. Pamiętacie takie bajki? On się tak charakterystycznie śmiał, nie? Odkupiłem sobie taki scyzoryczek na grzybki. O, działa fajnie. Nie wiem, czy on jest sygnowany, czy nie. Taki bardzo dziwny klucz. Naprawdę dziwny. No wygląda, jakby był kowalski albo prany czymś, nie wiem. No myślę, że jest bardzo stary. Jakaś płytka, dusza z żelazka wpadła. No i ten izolator. Duszę i to odkupiłem dla siebie. Ten izolator również pójdzie na ścianę. Będzie ozdobą. No i tak, i taki wypadzik.
To co, ja nie przedłużam, trzymajcie się i papaty. A jest rana, rana kłuta, no ale co poradzić. <laughs> Straty muszą być.